Sebastianik, witam Was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na piątą kolejkę spotkania Premier League, Liga Angielska, Wolves kontra Liverpool. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. Ten mecz odbędzie się szesnastego września o godzinie trzynastej trzydzieści na stadionie Molineux Stadium Wolverhampton. A ten mecz będzie transmitowany na Kanał Plus Sport dwa albo na Viaplay. A tabeli, proszę Państwa, Premier League się przedstawia po czwartej kolejce spotkania. Na trzecim miejscu jest Liverpool, ma dziesięć punktów, a na piętnastym miejscu jest Wolves i ma tylko trzy punkty, więc no zobaczymy, co dzisiaj wygra to spotkanie. Więc no w sumie jestem ciekawy, na wyjeździe no nie będzie, i tak nie będzie łatwo. Dobrze, to bez przedłużania gramy, a ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Miłego oglądania Premier League.
Witamy serdecznie na Molineux Stadium w Wolverhampton. Jeśli szukają Państwo wielkich piłkarskich emocji, to dobrze trafiliście. A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś proponujemy Państwu mecz Premier League. To zawsze ogląda się przyjemnie. Wolverhampton Wanderers zmierzy się z Liverpoolem.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Zobaczmy, kogo wystawił do gry trener Wolverhampton. Zapowiada się na to, że jak zwykle zaparkują autobus we własnym polu karnym i będą czekać na rywala.
Cóż, nie jest to może styl, który podoba się wszystkim, ale ostatecznie w futbolu chodzi o wynik. Ważne, żeby ten autobus nie miał dziurawych opon, bo inaczej trzeba będzie odrabiać straty.
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. I wygląda na to, proszę Państwa, że zobaczymy formację z czterema obrońcami, trzema pomocnikami i trzema zawodnikami pierwszej linii. Chociaż jeden z nich będzie się cofać.
Tak, słynną fałszywą dziewiątkę poniekąd stworzył Messi w pewnym El Clasico. Korzyść jest taka, że obrońcy nie wiedzą, czy iść za cofającym się napastnikiem, czy dać mu stworzyć przewagę w pomocy. Zobaczymy, jak zaradzą takiemu wolnemu elektronowi.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Uwaga, to jest setka! Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
W tej konstelacji gwiazd jedna może błyszczeć dzisiaj najjaśniej, a jest nią Diogo Jota.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką, często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Ależ teraz interwencja bramkarza!
Bardzo groźnie to wyglądało, koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
A teraz znakomite dogranie, ale obrona powstrzymuje tę próbę, a przecież mogło być niebezpiecznie. Wciąż jest przy piłce, czy zaryzykuje indywidualny rajd? Bramkarz bez kłopotu wyłapuje to dośrodkowanie. I piłka u Fabinho. I strzela! Dobrze, bramkarz spokojnie interweniuje. Semedo. Matheus Cunha. Teraz z piłką Neves. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. I piłka pod nogami Salaha. Spalony! Za wczesny sprint albo spóźnione podanie. Atak The Reds. Przesuwają się pod bramkę. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Statystyki potwierdzają to, co widzimy na boisku. Posiadanie mniej więcej porówno, dużo klepania w środku. Stąd ten bezbramkowy remis.
A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Muszą teraz wracać. Będzie niebezpiecznie.
Uderza na bramkę. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Spójrzmy jeszcze raz na tę indywidualną akcję zakończoną golem. Naprawdę piękny rajd. Ręce same się składają do oklasków, a głowa od razu podpowiada, że choć solą futbolu jest gra zespołowa, to takie indywidualne popisy to piłkarski miód.
Wolverhampton wznawia grę i będzie szukało wyrównującej bramki. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
Proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Liverpool prowadzi tylko jeden do zera. Dzięki Gakpo strzelił bramkę. Zrobimy sobie zmiany. Oczywiście wejdzie jeszcze Thiago Alcantara. No i Nunes wejdzie za Gakpo, strzelcem bramki. No i to tyle. Jeszcze wejdzie Diaz. No dobrze, no widzimy się po meczu tego spotkania, ale łatwy mecz to nie jest, to widać. Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie.
Wracamy do gry po zmianie stron. Bliżej wygranej, jak na razie ekipa Liverpoolu. Ciekawe, czy to utrzymają. Ależ łatwo teraz minął. Czy trafi do siatki? O, naprawdę, dobra obrona. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Nieźle było to przymierzone, ale jednak odrobinę niecelnie.
Naprawdę niewiele zabrakło, minimalnie źle ułożona stopa.
Matheus Nunes. Ruben Neves. Ruben Neves. Matheus Nunes.
Bardzo ładne dogranie. Jakimś cudem sędzia dopatrzył się tam spalonego.
Substitution for Wolverhampton Wanderers.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie.
Coming off the pitch, number twenty-nine, Diego Costa. To be replaced by twenty-one, Pablo Sarabia.
Mamy zmianę. Luis Diaz. Podanie do Darwina Nuneza. Mamy uderzenie. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia.
Substitution for Wolves. Coming off the pitch, number twenty-two, Nelson Semedo. Coming onto the pitch, number thirty-seven, Adama Traore.
Ma jedenasty metr z rogu. Robertson dostaje teraz piłkę. Udana teraz interwencja. I piłka do Robertsona. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek.
This is a message for Alex O'Neill.
Wyłapał tę piłkę, naciskali go rywale.
Alex O'Neill, can you please return to the gate block number twelve?
Z tego mogła być zaraz bramka, ale odważnie interweniuje. Matheus Cunha. I Sarabia! Alisson broni, choć przecież nie miał prawa. To musiał być gol.
To może być ważny korner. Kibice liczą tutaj na wyrównanie. Próbują ponieść teraz swoją drużynę.
Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Podence. Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. Jest blok. Akcja przerwana. Ma rywala na karku. Powinien do tego dojść. Dobre zachowanie przy tym strzale. Pewna interwencja. Ani przez chwilę nie było realnego zagrożenia bramki. Daleko dogrywa w pole karne. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Piłkę ma teraz Alexander Arnold. Salah! Salah! Salah w swoim stylu! Jak zwykle nie myli się Egipcjanin.
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
Liverpool goal, number eleven, Mo Salah.
Na razie dwa zero. Do końca zostało już tylko pięć minut. Thiago. Alexander Arnold. Ma wsparcie, by to rozegrać. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony.
Podence. I obrona teraz ograna. Złapią kontakt. Doskonała obrona teraz, zażegnał to niebezpieczeństwo. Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
Dzisiejsze dwubramkowe zwycięstwo nie wzięło się z powietrza, lecz z konsekwentnej i dobrej gry. Zasłużone zwycięstwo.
Moi drodzy, koniec meczu tego spotkania. Liverpool pokonał Wolverhampton dwa do zera po bramce Gakpo i Salaha. No po pierwszej bramce w pierwszej połowie pierwsza bramka, w drugiej połowie druga bramka. No zobaczymy, jak będzie na żywo w Premier League. Sami to zobaczymy. Dobrze, to było na tyle w tym odcinku. Ja zapraszam na moje kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia i cześć.